Dzień dobry, witam wszystkich. Zimno dzisiaj. Jeszcze do tego wieje strasznie. Takim chłodem. No a ja idę jak na razie e, szczepić tutaj. Muszę tą krowę. Rano dostała wlewkę. I ten. I no. I teraz już jest ogólnie po południu. Cały dzień w biurze spędziłem. Musi, musi, no tutaj ta krowa musi dostać połowę tego. pięćdziesiąt y, centymetrów. Także trzeba zaszczepić. Dobra, muszę iść na chwilę po Łukasza i położymy ją w normalnej pozycji i zobaczymy, co powie.
Przygotowywać te igły. No dzisiaj to osiem cielaków wchodzi. No. Krowa już w miarę normalnie leży. Niech na razie leży trochę. I tak za pół godziny, jak nie wstanie, to się ją pogoni. Tutaj dzisiaj jest osiem cielaków do wyciągnięcia i osiem krów. Także no, kolorowo. No pójdę, pójdę w sumie zobaczyć, czy nie ma nowych cielaków, bo jeszcze dzisiaj w sumie nie sprawdzałem, szczerze mówiąc. To jest ten kolczykowany, czy nie? Nie, ma kolczyk już. Tak się położył, że kolczyków nie widać. Myślałem, że ten jakiś nowy, ale nie. Dobra, idziemy do tamtej obory zobaczyć. I będę musiał przygotować igla. Chciałem dzisiaj krowy zasuszać, ale już w biurze straciłem na tyle dużo czasu, że, że jutro się to zrobi. Co one tu zrobiły? Jak one to? Aż kurde. Oj, masz. Murek rozwaliły. No. Półtora bloczka poszło. Na razie nic nie widać. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie w miarę spokojnie, bo będę miał mniej roboty na weekend chociaż.
Teraz przed weekendem by się zrobiło robotę. Jakby nowych cielaków nie było, to by było ok. No, nic nie ma dzisiaj. Także no, chwilę odpoczynku na złapanie oddechu by się przydało. <laughs> Dobra, lecę, lecę przygotować te igla. No, bo z rana też już kilka cielaków się sprzedało. Ogólnie dopiero zamówione są. Odbiór będzie w następnym tygodniu, bo jeszcze nawet paszportów do cielaków nie mam. Także jak przychodzą paszporty, to na bieżąco jest to wszystko sprzedawane. Na razie, bo dużo piszecie na Instagramie, bardzo dużo. Na razie jeszcze, no, ogólnie dzisiaj usiądę, dam wszystkim namiary do mnie, ale na razie i tak jeszcze będę sprzedawał tym, którzy przyjeżdżają sami i okolicznym, także no, później, później się będę odzywał, jak już będę miał tutaj okolicznych rolników ogarniętych. No już nie będzie zapotrzebowania tutaj w okolicy, no to będę dawał znać, że można, można przyjeżdżać i zabierać cielaki, ale na razie mówię, bo tam na Instagramie ponad sto wiadomości już nie mam odpisanych, odczytanych, ale co dopiero jeszcze odpisanych. No także e, zasypaliście mnie wiadomościami, że tak powiem. No, e, ogólnie ile ja tu mam miejsca? Potrzebuję osiem, tu mam jeden, dwa, trzy, cztery. Tu jedno iglo było już wolne, widziałem. No, tu jest jedno wyczyszczone, yy, gotowe do ścielenia i cielaki można wkładać, czyli to by było pięć. No i tu jeszcze z tych wezmę sześć, siedem, osiem, jedno jeszcze zostanie. Tutaj mam wszystkie te uchwyty. To trzeba będzie poprzykręcać wszystko. No i tyle. Dobra, zabieram się za robotę.
Dobra, ogólnie już jest przerwa. Po przerwie będę musiał jechać chwilę do sklepu, takie śrubki kupić, bo tu ostatnio musiałem szlifować już. No stary. No. No, ja już idę, już idę, no. Dobra. No, już wołają na obiad. Także widzimy się po przerwie. No, jak możecie zobaczyć, jest już wieczór. Eee, co, po tym, po przerwie pojechałem do sklepu. Kupiłem te śrubki, tam ogólnie trochę mi jeszcze zeszło, bo tam się dowiadywałem na parę tam rzeczy i ten, i trochę zeszło. I co, potem jak przyjechałem, przyjechali po te e, dwa wczorajsze e, martwe cielaki. Ogólnie e, były takie pytania kiedyś, gdzie idą cielaki jak padną. E, no ogólnie bydło jak idzie, to idzie do firmy utyliz- utylizacyjnej. No jak y, bydło zdycha, czyli no jak mamy martwe cielaki albo krowę, no to dzwonimy do firmy utylizacyjnej i po prostu oni zabierają i z tego co ja wiem, to jest to y, cielaki są spalane. No tak, tak to mniej więcej ten i Łukasz y, wyczyścił igla, y, poskręcał do kupy. Y, no umył dzisiaj tę czwórkę. Nie wiem czy widać, ale jest ładna, czysta. No. Także te czwórka czysta, schaffer też jest znowu umyty. Brat dzisiaj wałował te w tamtym roku zasiane trawy. Także nie wiem czy w sumie skończył czy nie, ale to no, wałował, czyli cały dzień miał zajęcia. No jeszcze tam w międzyczasie telefony, ocielaki i tak to jest, że nie, nie udało mi się już nic nagrać. Potem dojenie. No i ten, ogólnie zrobiłem sobie y, ładne, fajne ułatwienie y, do noszenia cielaków. To już wam jutro pokażę.
No ogólnie miałem, no, miałem zamiar zrobić to już dawno temu, a zawsze tak jakoś czasu i trochę chęci może brakowało. Dzisiaj się zmobilizowałem, bo osiem cielaków mi się nie chciało nosić. No i, i się zrobiło, no po prostu taką beczkę Mausera, te tysiąclitrowe, wyciąłem górę i ten, i mm, wiadomo, pościeliłem trochę na spodzie i się woziło cielaki. No, najpierw woziłem po dwa, ale z, potem już po trzy i w miarę szybko to poszło. No moment w sumie yy, wożenie cielaków. No i jest elegancko, bo teraz będzie można moment przyspieszy to pracę. Nie będzie, nie będzie tak długo to schodzić, to noszenie tych cielaków. No, wygodne, yy, kręgosłup nie cierpi, to najważniejsze. No i co? I teraz zabieram się za karmienie, także już mówię, dzisiaj tak trochę mało mi się udało nagrać, no ale yy, za to jutro, jutro mi się wydaje, że jak dużo wycieleń nie będzie, to będzie fajny odcinek. Już zaplanowałem sobie coś. Przynajmniej jak, jak nie będzie dużo wycieleń, jak tam dwa, trzy, to jeszcze, jeszcze ujdzie, ale jak, jak będzie znowu pięć albo osiem, no to wiadomo, trzeba będzie się zająć cielakami i krowami. A no, a jeszcze był weterynarz do tej krowy. No ogólnie ten, e, słabo to widzę z tą krową. Tak, tak jakby czucia w tyle nie miała i ciężko powiedzieć, co tam. Na razie za dużo się nie poprawiło. Jutro jeszcze dostanie ostatnią szansę, dostanie ostatnią wlewkę z rana. No i zobaczymy tutaj teraz dałem, dostałem butelkę od weterynarza, dałem jej ten wap, wapnia. Zobaczymy, jutro wlewkę jeszcze z rana dostanie dożylnie i no miejmy nadzieję, że wstanie. Jak nie wstanie, no to trochę szkoda będzie. E, trzeba będzie, no, uśpić krowę. Miejmy nadzieję, że nie trzeba będzie. Także no zobaczymy jutro. Jutro. Ta jedna e, krowa, e, co wcześniej nie chciała, co, co pierwsza, co nie chciała wstać, no to mówię, wczoraj wstała, dzisiaj rano leżała, e, dostała tam sterydy, dosta-, no tak e, jak ją pogoniłem, to wstała, trochę kroków zrobiła i niestety się znowu położyła. I ten, w sobotę, no teraz dałem też jej wapnia.
I tam żarcie dostała i wodę. I miejmy nadzieję, że no w sobotę jeszcze dostanie kolejną dawkę sterydów. I zobaczymy, czy wstanie, czy nie wstanie. No tu, tu weterynarz jest bardziej optymistyczny do tej krowy, yy, bo widać, że krowa żywa jest, tak ma, ma, ma tam yy, chęć, że tak powiem, do życia. I próbuje tam od czasu do czasu wstać, bo widać, że się, że raz leży tu, raz tam. Także no z tą krową prawdopodobnie będzie dobrze. O to się nie martwię. No a z tą drugą krową, no to musimy zobaczyć. No, mm, weterynarz daje małe szanse, ale to się zobaczy. No i dobra, myślę, że na dzisiaj już będę kończył, bo tu i tak już nic nie widać, ciemno jest. Karmienie już kilkakrotnie pokazywałem, także to nic nowego. I co? Na dzisiaj to by było wszystko. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.